Dziś o dwudziestej drugiej dziesięć startujemy z koncertem piosenki literackiej, w którym mam ogromną przyjemność, zaszczyt e, zaśpiewać piosenkę Marka Grechuty z płyty Anawa, Tango Anawa, e, w Dzikie Wino Zaplątani. E, debiutuję dziś tutaj w tym miejscu, więc jestem podekscytowany. Nie wiem, czy to widać, może nie, ale od szyi w dół żołądek mi się już zaczyna trząść, więc no bardzo się cieszę.
My, my mamy, tak jak wszyscy wykonawcy w Opolu, pewnie jakieś takie delikatne drganie w środku przed, przed występem, ale mamy tak troszkę lepiej, bo jest to koncert literacki, jest nas wielu aktorów tutaj i my nie mamy takich, takich myśleń o sobie, że, że, że my jesteśmy wyjątkowo wybitnie wokalni i mamy śpiewać to bardzo przepięknie, lepiej niż oryginalni wykonawcy, bo nie na tym to polega. Każdy znajdzie coś fajnego, coś fajnego, tym bardziej, że jak słyszałem teraz na próbie, te wykony są właściwie każdy inny, bo, bo, bo oprócz tego tej dynamiki, które jedne są dynamiczne, drugie są liryczne, nostalgiczne, także staramy się właśnie wypełnić tekst naszą osobowością i, i tym, co chcemy przekazać, no, żeby to nie były tylko li tylko i wyłącznie literki, ale żeby też to był jakiś taki wiersz, który ma początek, środek i zakończenie.
Będzie wielu fantastycznych artystów, między innymi Filip Gurłacz, Piotrek Gawron-Jedlikowski, Magda Smalara, Jerzy Grzechnik, Jacek Lenartowicz, Ela Romanowska, no masa, masa fantastycznych osób, każdy, każdy inny, każdy wyjątkowy, każdy niesamowity i w repertuarze, który znamy, lubimy lub też możemy sobie go odświeżyć po, po latach. Między innymi Agnieszka Osiecka, Grechuta, Ciechowski, Wasowski i, i wszystkie te nazwiska, które uwielbiamy, kochamy i właśnie dziś tutaj dwudziesta druga dziesięć startujemy i zapraszamy serdecznie.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do oglądania koncertu Piosenka Literacka. Po dwudziestej drugiej tutaj w Opolu się spotykamy i słuchamy wybitnych polskich utworów wykonywanych przez wybitnych polskich artystów estradowych, aktorów, piosenkarzy i tak dalej. Zapraszam serdecznie.